Dziś temat, który wielu osobom może się nie spodobać. Będziemy mówić o pieniądzach, a dokładniej o tym, jak możemy je wykorzystać, aby szybciej i lepiej rozwijać się w rapie. Lecimy! Często zdarza się, że chcemy rozwinąć się w jakiejś dziedzinie i nie wiemy za bardzo, którą ścieżką dokładnie powinniśmy podążać i sami po omacku szukamy różnych fragmentów wiedzy. Porównując to do szkoły, wyobraźmy sobie, że jesteśmy w trzeciej klasie podstawowej i nagle otrzymujemy podręcznik z fizyki kwantowej. Niby zdobyliśmy jakąś wiedzę, możemy również właśnie ją zrozumieć, tylko czy to jest odpowiedni moment? Albo wypuszczając nasze utwory, porównujemy je do profesjonalnych nagrań, no i widzimy, że w jakości one odstają. A musimy pamiętać, że tak naprawdę nasz utwór konkuruje właśnie z tymi nagraniami. Albo również bardzo dobrze znany, myślę, nam wszystkim scenariusz, że gimnastykujemy się, co zrobić z naszym nagraniem, aby ono dobrze zabrzmiało, ponieważ nagraliśmy je na kiepskim sprzęcie lub na przykład w kiepskiej akustyce. Problemy tego typu są bardzo podstępne, ponieważ często wydaje nam się, że możemy w jakiś sposób czegoś się nauczyć, możemy właśnie coś zrobić sami, albo w jakiś inny sposób sobie po prostu z tym poradzić. No i często jest to prawda, tylko czy warto po prostu się tak gimnastykować? Wyobraź sobie, że widzisz kogoś, kto w jeden rok robi taki postęp, jak ty na przykład przez pięć lat. To musi być trochę frustrujące. To możesz być ty. <laughs> Powiedzmy sobie, czym tak naprawdę są pieniądze. Zazwyczaj postrzegamy je w jakiś konkretny sposób, że są miarą sukcesu, symbolem sprzedania się, czymś, co daje nam możliwości, albo po prostu czym możemy spełniać nasze zachcianki. W rzeczywistości są one jednak miarą czasu. Czas to pieniądz, a pieniądz to czas. Bardzo polecam wam film Wyścig z czasem z Justinem Timberlake'iem, ponieważ moim zdaniem on bardzo trafnie oddaje, czym tak naprawdę są pieniądze. Zwróć uwagę na to, że pracując, tak naprawdę wymieniasz swój czas za pieniądze, które później możesz wymienić po prostu łatwiej na coś innego. W rzeczywistości możesz kupić od kogoś jego czas. A gdy na przykład kupujemy nowego smartfona, to w rzeczywistości miliony osób zrzucają się na czas tych wszystkich osób, które musiały być zaangażowane właśnie do stworzenia tego urządzenia. Wow. Przeanalizujmy przykładowy scenariusz. Załóżmy, że zarabiasz czterdzieści złotych na godzinę, a twoim celem jest nauczyć się, jak trafiać w bit. I gdybyś chciał nauczyć się tego samemu, załóżmy, że nauczyłbyś się tego w dwieście godzin. I teraz okazuje się, że możesz kupić pięciogodzinny kurs, na który wydasz tysiąc złotych, ale który nauczy cię właśnie tej umiejętności. Zobaczmy, że często w takiej sytuacji wybieramy naukę samemu, ponieważ jest to za darmo, a kurs jest drogi i po prostu nie opłaca nam się go kupować. Czy jednak na pewno? Policzmy. tysiąc złotych dzielone na czterdzieści to dwadzieścia pięć twoich godzin. Musisz oczywiście do tego dodać czas, który poświęcisz na kurs, czyli pięć godzin, więc wychodzi łącznie trzydzieści. Więc w rzeczywistości wymieniasz trzydzieści godzin na dwieście godzin, więc tak naprawdę zaoszczędziłeś sto siedemdziesiąt godzin. W tym scenariuszu rozwinąłbyś się ponad sześć razy szybciej. Wiadomo, jest to taka bardzo uproszczona sytuacja i kalkulacja, Jednak no, myślę, że dobrze ona oddaje tak naprawdę charakter pieniędzy, które właśnie możemy wykorzystać jako znaczącą drogę na skróty. Chciałbym w tym odcinku zachęcić Was do tego, aby właśnie w ten sposób postrzegać pieniądze. Nie jako zasób, który mamy po prostu w portfelu, tylko jako czas, którym dysponujemy i który możemy sobie dodatkowo kupić na coś. W pewnym sensie. Warto więc wspomnieć od razu o tym, że oczywiście najlepiej jak najmniej pieniędzy wydawać na różne niepotrzebne nam rzeczy. A po drugie, bardzo dobrze jest wydawać na swój rozwój, a jeśli chodzi o rap, to przede wszystkim na. Po pierwsze, na naukę. Moim zdaniem są to naprawdę bardzo dobrze wydane pieniądze, bo w ten sposób rzeczywiście zaoszczędzamy czas i naprawdę bardzo skracamy tę drogę, którą musimy przejść. Po drugie, warto kupować różny sprzęt. Oczywiście czasami można tutaj też przesadzać, więc odpowiedzmy sobie na pytanie, jakiego sprzętu rzeczywiście potrzebujemy. Po trzecie, warto wydawać pieniądze na swoje utwory, czyli na nagrania, mix, mastering oraz na bity. No i po czwarte, na marketing i tutaj również wydawać na wiedzę o marketingu. Jest tego dużo, no i droga daleka, ale krok po kroku. Wiem, że często możemy czuć opór do tego, aby wydawać pieniądze na jakiś kurs, na jakąś wiedzę i tak dalej, bo często czujemy, że nic za te pieniądze sobie nie kupujemy, a jakby do tego trochę przywykliśmy, że jak coś kupujemy, no to coś mamy, no i możemy sobie postawić na półce. No i potem tak stoi. I tutaj musimy pogodzić się z tym, że czasami gdy kupujemy jakąś wiedzę w jakiejś formie, czyli właśnie czy to kurs, czy to książka, czy coś innego, to czasami je w pewnym sensie zmarnujemy. Czyli albo kupimy coś niewłaściwego dla nas, albo okaże się, że już to wiemy, albo okaże się, to nam to nieprzydatne, więc takie sytuacje też się zdarzą. Ja traktuję to w ten sposób, że zainwestowałem gdzieś pieniądze, no i po prostu nie było teraz z nich zwrotu. Ale nie oznacza to, że był to zły pomysł. Po prostu akurat dana akcja nie wypaliła. Ale czasami trafi się na żyłę złota. A teraz w ramach regularnego treningu zapraszam Cię do tego, abyś napisał w komentarzu minimum cztery rymowane wersy, wykorzystując zwroty z dzisiejszego odcinka. Na szczycie góry, zwierzakiem domowym, kubek z herbatą. W poprzednim odcinku. Slow. Przede wszystkim bardzo fajna technika składania rymów, widzimy tutaj ciekawe struktury, no i zgrabnie napisana cała historia. Choć tutaj na koniec dałbym nieco bardziej zaskakującą puentę, ale to tylko taka moja sugestia. Mega props.
Mega props.
Big up! Wydawajcie z głową.